Gdy zaczynamy tworzyć nową kompozycję, to bardzo często zaczynamy od jakiegoś obrazka. Bardzo często jest to obrazek o rozszerzeniu JPG, czyli na przykład typowe zdjęcie, które pochodzi z aparatu cyfrowego. Po dodaniu do niego kilku warstw warto taki obrazek zapisać, żeby nie utracić tych zmian, które przed chwilą wprowadziliśmy. Spróbujmy zapisać obrazek widoczny na ekranie. Z menu Plik wybieram opcję Zapisz. Ctrl S. W tym momencie otwiera mi się okno Zapisz jako i Photoshop prosi mnie o podanie nazwy i jak widać standardowym formatem, w którym Photoshop będzie chciał zapisać ten obrazek, jest format Photoshopa z rozszerzeniem PSD. Dlaczego tak się dzieje? Otóż format JPG nie obsługuje warstw i jeżeli chcielibyśmy nasz plik później edytować, to warto go zapisać w formacie, który takie warstwy obsługuje. Oznacza to tyle, że jeżeli w późniejszym terminie otworzymy ten obrazek, taki, który zapiszemy oczywiście teraz jako PSD, to ten obrazek będzie możliwy do edycji, czyli wszystkie warstwy będą zachowane w takiej postaci, w jakiej go zapisaliśmy. Oczywiście, jeżeli przyjrzymy się menu Format, to mamy tutaj możliwość wyboru rozmaitych formatów, w jakich możemy zapisać nasz obrazek, na przykład JPG. Ten obrazek będzie po prostu spłaszczony i zostanie zapisany jako jedna warstwa. Po ponownym otwarciu go w Photoshopie będziemy widzieć jedynie jedną warstwę o nazwie tło. Zapiszmy więc ten obrazek z rozszerzeniem PSD. Nadam mu nazwę na przykład Orchidea 5 i po wciśnięciu przycisku Zapisz Photoshop zapyta się jeszcze, czy zachować maksymalną zgodność. Zachowanie maksymalnej zgodności pozwoli mi otwierać ten obrazek we wcześniejszych wersjach Photoshopa, jednak plik na dysku będzie przez to nieco większy. Ja standardowo używam jednej wersji Photoshopa, więc zazwyczaj tę opcję wyłączam. W tym momencie zatwierdzam, wciskając OK i zdjęcie zostało zapisane. Spójrzmy jeszcze na nazwę. W tym miejscu pojawiła się nazwa Orchidea 5 z rozszerzeniem PSD.